Subaru życzy zawsze bezpiecznego docierania do celu.
Nasz dzisiejszy program zaczniemy od suplementu do poprzedniego odcinka. Pokazywaliśmy skrzyżowania z torowiskiem pojazdów szynowych, na których nie było sygnalizacji świetlnej. Pojazd nieszynowy na wprost, tramwaj wykonuje manewr skrętu w prawo czy w lewo. W tym przypadku tramwaj pierwszy, inne pojazdy jako drugie. Natomiast są również skrzyżowania z torowiskiem pojazdów szynowych, z tramwajami i z sygnalizacją świetlną. O na przykład tutaj na ulicy Lubicz i skrzyżowaniu z Rakowicką. W takim przypadku skręcający tramwaj w związku z sygnalizacją świetlną ustępuje pierwszeństwa innym pojazdom, czyli jeżeli mamy światło zielone, jedziemy na wprost, mamy pierwszeństwo również przed skręcającymi tramwajami. Inaczej niż w poprzednim programie. Zwróćmy na to uwagę. No a teraz problem, który zaprowadził nas na skrzyżowanie Lubicz-Rakowicka, mianowicie pytanie, czy ustawić się na torowisku pojazdów szynowych, skręcając z Lubicz w Rakowicką. Otóż oczywiście tak, ale wtedy, kiedy nie rusza z nami równocześnie tramwaj. Jeśli tak, to przepuszczamy najpierw tramwaj, wjeżdżamy za tramwaj, ale od osi oczywiście zgodnie z ogólnymi regułami skręcamy w lewo. Tam wcześniej torowisko pojazdów szynowych było wyłączone z ruchu innych pojazdów, tak, ale na skrzyżowaniu już nie. Więc wjeżdżamy na torowisko pojazdów szynowych i z tego miejsca skręcamy w lewo. Zobaczcie Państwo. Pani Maria i pan Janusz prosili, żebyśmy w osobnych mailach, żebyśmy omówili takie zachowanie, taką sytuację, kiedy torowisko pojazdów szynowych jest wyłączone z możliwości jazdy innych pojazdów. No jeszcze oczywiście komunikacja autobusowa również może się poruszać. Pamiętajmy, że autobus może otworzyć drzwi, ale jedzie, więc nie musimy tutaj ustępować pieszym. No i teraz skręt w lewo. Jak przejechały tramwaje, przejechały autobusy, to szanowna pani Mario, szanowny panie Januszu, zjeżdżamy, tak jak przed nami ten Volkswagen Touran, ładnie ustawiamy się na środku, zgodnie z ogólnymi regułami, odblokowaliśmy w ten sposób prawy pas, no i patrzymy co dalej, żeby nie wjechać niepotrzebnie na przeciwne tory, nie wjechać w sytuacji, kiedy i tak nie przejedziemy dalej. Natomiast jeżeli tramwaju i pojazdów jadących z przeciwnego kierunku na wprost w tym momencie nie ma, są na przykład zablokowani pieszymi wsiadającymi czy wysiadającymi z tramwaju, przejeżdżałem przez skrzyżowanie. Popatrzcie Państwo, jest przykład takiej jazdy na okrągło. Nie bardzo wie, co chce zrobić kierowca Octavii. Boi się wjechać na tory, jednocześnie nie stoi całkiem przy prawej krawędzi. No nie tak, bo to bez sensu. Prawy pas zablokowany. Wjedźmy na to torowisko, bo mamy obowiązek skręcenia w lewo od osi jezdni. Skoro nie ma innej organizacji ruchu znakami Pionowymi, poziomymi wprowadzonej obowiązują ogólne przepisy. Skręt w lewo z ulicy dwukierunkowej wykonujemy ze środka jezdni. Tak i tylko tak. Więc wjedźmy na ten pas, ale kiedy wjedźmy? Jeżeli nie ma w tym momencie ruszającego tramwaju. I przesuwamy się do przodu, skoro nikt już nie korzysta z wsiadania czy wysiadania, sygnalizujemy nasz zamiar lewoskrętu. Troszkę, myślę, wjechał nieodpowiedzialnie przed nami ten Renault. Tramwaj zadzwonił. Tak nie róbmy to. Przepuśćmy tramwaj i wjedźmy za tramwaj. Pamiętajmy o priorytecie tramwaju. Widzicie Państwo, nie mógł się przebić ten tramwaj. Więc jak widzimy, że tramwaj rusza, to nie wjeżdżajmy. Jak widzimy, że tramwaj, to stoimy. I to tak na raty, proszę Państwa, rozsądnie, z pomyślunkiem, żeby się nie zablokować. Czyli wydostajemy się na lewy pas, ale nie przed tramwaj, tylko za tramwaj. Żeby się nie blokować wzajemnie, żeby w tym przypadku nie blokować tramwaju. Musimy zwrócić na to uwagę. Jeżeli w tym momencie jesteśmy na prawym pasie jeszcze, tramwaj rusza, poczekajmy chwilę, trudno, ci za nami zaczekają i wjedziemy za tramwaj i z tego właściwego miejsca, z miejsca przy osi jezdni skręcamy w lewo. Tak i tylko tak postępujmy. A teraz jeszcze kilka innych problemów. Zaczniemy od problemu, z którym zwrócił się do nas nasz korespondent z Oświęcimia. Często przysyła nam różne filmy pokazujące nieprawidłową jazdę. Tym razem blokowanie skrzyżowań. Popatrzcie Państwo. Ruch okrężny. Co robi kierowca tego Fiata Stilo? Po co wjechał? Co robi ten kierowca dostawczego, chyba Fiata Ducato? To miejsce, które zostawił, to dla motorowerzysty. No, może motocyklisty. Bez sensu. Szanowni Państwo, nie ma miejsca na kontynuowanie jazdy. Stajemy tak, żeby się wzajemnie nie blokować. A tutaj przecięcie się kierunków ruchu zablokowane. Bez sensu. Popatrzcie Państwo. Takie sytuacje będą i w naszym rejonie dzisiaj. Czym kończy się taka jazda? Zajechaliśmy za daleko, zablokowaliśmy skrzyżowanie, Skoda Octavia nie skręca. Dopiero teraz, po dłuższej, dłuższej chwili. W międzyczasie mogła być totalna blokada wszystkiego na bardziej skomplikowanym skrzyżowaniu. Nie jeździjmy tak. Tu przede mną ładnie myśli kierowca tej Fabii. Spokojnie poczekał, widział, że tamten dojeżdża. Przecież czy ktoś na tym coś stracił? Wszyscy zyskali, prawda? I tak by tam nic nie wskórał z przodu. I kolejne dwa przykłady. Pan, który przysłał nam te filmy, próbuje skręcić w lewo. Nie ma gdzie. Zablokowane skrzyżowanie. Dopiero po chwili ten skręt się udaje. A tutaj kolejna sytuacja. Nie tak. Pomyślmy. Nie wjeżdżamy na skrzyżowanie, jeżeli za skrzyżowaniem nie ma miejsca na kontynuowanie jazdy. Stoimy przed skrzyżowaniem. No, dopiero kierowca B M W próbuje przedsięwziąć jakieś środki. Za późno i z małym skutkiem.
Musimy być skupieni na jeździe, musimy jeździć po partnersku, inaczej we współczesnym ruchu giniemy i giną z nami inni, topimy się wzajemnie. Nie podjeżdżamy bezmyślnie do zderzaka pojazdu poprzedzającego, mając obok skrzyżowanie. Rozglądamy się, patrzymy. Musimy jeździć w ten sposób, żeby się wzajemnie nie blokować. Musimy myśleć o innych. Nie da się inaczej we współczesnym ruchu postępować. Już nie mówię, że to jest wykroczenie. Zablokowanie skrzyżowania to jeden z największych grzechów, bo nikt nie jedzie. My nie jedziemy i stoimy, inni nie jadą i stoją. I blokują jeszcze innych. I oczywiście robimy miejsce dla tego Audi. Zrobimy też dla tamtego, bo nie ma powodu go tam blokować, a my i tak nic nie wskuramy z przodu. Puszczamy jeden w jeden. Ale skoro i tak nie pojedziemy dalej, to możemy puścić od razu dwa czy trzy pojazdy, no bo tu i tak blokada, prawda? Blokada związana z przystankiem. A teraz z mojej kamery kilka nieprawidłowych zachowań w związku z sygnalizacją świetlną. Najpierw ta uporczywa jazda nieprawidłowa, związana albo z kompletną nieznajomością przepisów, albo z lekceważeniem tych przepisów. Sygnalizator S trzy, sygnalizator kierunkowy, do skrętu w lewo, Nowohucka, Stoczniowców. I kolejne pojazdy zawracają, mimo że jest to zakazane, niedozwolone. W tym momencie się udało. Kiedy indziej, a wielokrotnie przejeżdżam przez to skrzyżowanie, blokada, niebezpieczna sytuacja w związku z uporczywym lekceważeniem zakazu zawracania w takiej sytuacji. Jesteśmy na ulicy Bronowickiej. Popatrzcie Państwo, zapaliło się zielone światło, a ci z ulicy przy pętli tramwajowej dalej jadą i jadą. Psychologia tłumu i jazda na czerwonym. Przecież w momencie zmiany świateł stoimy i czekamy na nasze światło. Stoimy przed skrzyżowaniem, a nie wjeżdżamy na nie bezmyślnie. No i kuriozalne zachowanie. To już, proszę Państwa, naprawdę woła o pomstę do nieba. Popatrzcie Państwo, rondo trzysta ósmego Dywizjonu, jesteśmy cały czas w Krakowie, moja kamera, wjeżdża przede mną samochód, ja wjeżdżam za nim i nagle Mercedes usiłuje przejechać. Przecież dla tego kierunku w tym momencie jest sygnał czerwony, mimo że wjechał na skrzyżowanie wcześniej. Znajdował się w takim miejscu, w którym ma stać i czekać, bo nie zdążył przejechać. I tam powinien był stać, a nie usiłować wtargnąć, wepchać się. Wstyd. I jeszcze gorsza sytuacja. Kolejne skrzyżowanie. To akurat nakręciłem w tym samym dniu, na kolejnym skrzyżowaniu. Stella Sawickiego, lewoskręt w Bora Komorowskiego. Ruszyłem i nagle, prawdę mówiąc, nie spodziewałem się, że będę musiał hamować gwałtownie, podobnie jak kierowca przede mną. Skąd się ten pojazd tam wziął? A my mamy kierunkowy sygnalizator, który zapewnia, przynajmniej w teorii, bezkolizyjny przejazd.
Nie jest dobrze z naszą jazdą. Naprawdę nie jest dobrze. Jest wielu, którzy jeździ albo na zasadzie uda się, przejadę, inny pojechał, może ja też. Tak jakby nie znał przepisów. Albo nie chcemy tych przepisów stosować. O zakazie zawracania na sygnalizatorze kierunkowym, o zakazie blokowania skrzyżowań, o zakazie wjeżdżania na skrzyżowanie w sytuacji, kiedy ten wjazd jest niemożliwy, bo zmieniły się wskazania sygnalizacji świetlnej i tak dalej, i tak dalej. Część z nas ciągle jeździ źle.
Subaru życzy zawsze bezpiecznego docierania do celu.